Ale tu mam inny kształt brody, nie jest taki Rutkowski, tylko mam taki...
<laughs>
Dzień dobry, witam Państwa Pojechani w pełnym składzie, czyli Paweł Olszowik.
Seba Piekarz oraz Dzień dobry.
Musimy korzystać z momentu, kiedy jeszcze nas nie zastąpiono i ten program nie jest autonomiczny.
Tak, i dalej jesteśmy to my.
Czy wasze samochody jeżdżą same? Podejrzewam, że może się tak zdarzyć, jak zapomnicie na przykład ręcznego wrzucić. To się tak zdarza, że jadą same.
Albo biegu na górce i wtedy też lubią. Chcieliśmy porozmawiać o takim trochę o dylemacie prawnym, dylemacie sumienia i o całej sytuacji.
Góry. Samolot leci. Fajny. Lubię samoloty.
Teraz musiałeś powiedzieć o samolocie.
Tak, bo to tak naprawdę ma bardzo dużo wspólnego ze sobą. Technologia jest taka, że samolot potrafi sam wystartować, lecieć i lądować. I większość czasu leci na tak zwanym autopilocie, czyli komputer steruje wszystkimi parametrami lotu, tak aby ta maszyna bezpiecznie dotarła z punktu A do punktu B. I my dzisiaj właśnie o podobnych rozwiązaniach, tylko że lądowych w samochodach mówić będziemy.
Elon Musk właśnie całkiem niedawno powiedział, że w niedalekiej przyszłości prowadzenie przez człowieka samochodu powinno być karane. Chodziło mu o to, że po prostu samochody autonomiczne będą się sprawowały dużo lepiej na drodze niż ludzie, że będą przewidywalne, będą potrafiły same przewidzieć też sytuacje, nie będą w ogóle dopuszczać do wypadków, do niebezpiecznych sytuacji.
Wypadków. No wiadomo, że jakby człowiek tylko człowiekiem jest i się czasami myli, zmęczony jest i w ogóle i się różne rzeczy zdarzyć mogą.
Ułomny.
No i ta automatyzacja, komputeryzacja to się już dzieje. To nie jest tak, że to są jakieś plany, wizje i nie wiadomo co, tylko to już na dzień dzisiejszy tak się odbywa, no, że mamy samochody, które same sczytują znaki, same dostosowują prędkość, aktywne tempomaty, które dostosowują odległość samochodu do auta poprzedzającego.
Same parkują, przecież te systemy E S P też działają również same, nie?
No i system <clears throat> Assist Lane, czyli który cię będzie trzymał w pasie.
No.
W Arteonie jest teraz system, który budzi kierowcę, jeżeli wykryje, że ten zasypia albo nie wiem, coś mu się dzieje, to najpierw zaczyna się drgać kierownica, całe auto zaczyna hamować. Powinno też zjechać na prawy pas, aby zatrzymać się i bezpiecznie jakby, żeby do ciebie pomoc dotarła. No to działa jeszcze, raz działa, raz nie działa, jak pokazują testy. Ale takie już kroki są poczynione i do tego wszystko dąży właśnie, żeby te samochody działały od A do Z same.
No.
Czyli nie tylko pomagały nam zostać w jednej linii, nie tylko pięknie, ładnie zarówno zaparkować, ale rzeczywiście, że my wsiadamy do tego auta jako po prostu pasażer, mimo że jedziemy nimi sami.
I mi się to trochę nie podoba, bo ja za bardzo lubię prowadzić, tak? Pomimo tego, że bardzo dużo stoję w korku. No to i tak lubię czuć tą kontrolę, lubię sobie od czasu do czasu szybciej pojechać, od czasu do czasu ściąć mocniej zakręt.
No proszę, kolega się w Need for Speeda nagrał.
Tak, takie trochę Need for Speedowe, ale mnie to jara po prostu. I nie chciałbym zostać zmuszany do tego, bo teraz to jest kwestia prawna, czy będziemy zmuszeni do tego, żeby porzucić cały fan z jazdy na rzecz tych autonomicznych, czy nie.
Nie wydaje mi się, żeby to aż tak było. No w sensie my chyba jeszcze nie dożyjemy czasów, kiedy te auta będą zastąpione całkowicie autonomicznymi, bo mi się wydaje, że to jest właśnie klucz, że te auto musiałyby być wszystkie autonomiczne. To znaczy ten system będzie działał dopiero wtedy dobrze, jak wszystko będzie zautomatyzowane, bo wtedy te auta będą mogły między sobą się komunikować, jakoś dogadywać i razem działać, tak? Czyli jak się pojawi zielone światło, to one już wszystkie wiedzą o tym, że się pojawi to zielone światło. Każdy z każdym jest połączony, skomunikowany i sobie to wszystko płynnie jedzie. No a wystarczy jeden pan Janusz w tym sznurku samochodów autonomicznych, który będzie swoim Passatem jeden dziewięć T D I nieautonomicznym jechał, on sobie lekko przyśnie, bo mu Halinka całą noc p*** nad głową i nie spał, no i teraz zasypia nad kierownicą. No i jakby ten cały sznurek już nie ma sensu, albo pan Janusz nagle zjedzie na inny pas, czego nie przewidział totalnie samochód autonomiczny, bo nie wie o takim gatunku jak wąsaty pan Janusz.
Albo pan Janusz nie zakomunikował się z autonomicznym samochodem, że będzie skręcał.
Tak. Jakby tu jest dużo takich dziwnych, małych kruczków, które musiałyby być idealnie wyregulowane. Jest jeszcze taki jeden dość duży dylemat.
Tak. I właśnie ja bym chciał o nim bardzo powiedzieć.
Mhm.
Chodzi o kwestię wypadków. Po pierwsze, kto będzie brał odpowiedzialność za taki wypadek, jeśli już się zdarzy, bo nie ma systemu, który by działał w stu procentach.
Takie...
No po prostu nie ma. Jeśli to byłby nawet błąd systemowy, no różne rzeczy mogą się zdarzyć.
Internet się zerwie na chwilę.
Internet na przykład, czy nagle wyładowanie jakiegoś tam akumulatora i jeb, i nagle ktoś zostanie potrącony przez takie autonomiczne auto. Autonomiczne auto. No i teraz kto weźmie odpowiedzialność za to? Już teraz Volvo, które pracuje nad swoim autonomicznym samochodem, stwierdziło, że będzie brało odpowiedzialność za to. Tylko że jako firma nie jest w stanie brać prawnej odpowiedzialności za wypadki spowodowane przez swoje samochody autonomiczne.
No albo na przykład taki dylemat. Nagle na drogę wbiega ci dziecko, albo nie wiem, grupka ludzi, albo pies, cokolwiek. No i teraz ludzki odruch, wiadomo, nie jest doskonały, ale załóżmy, że sytuacja jest taka, że na sto procent ktoś zginie. W sensie ten superkomputer, on już to ma obliczone i on wie, że zginie albo to dziecko, bo ty w niego wjedziesz, i, ale ty przejdziesz bezpiecznie, albo zginiesz ty, bo obok drzewa są. Więc albo skręcisz w drzewo i to oznacza dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy na to, że ty umrzesz, albo wjedziesz w dziecko, co oznacza dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy, że to dziecko umrze. No i teraz taki dylemat musi ten komputer rozwiązać.
Tak.
Wiadomo, każdy zareagowałby jakoś zgodnie tam ze swoim sumieniem, czy nie wiem, zgodnie po prostu z refleksem, chwilą, nie wiadomo jak.
Może nie dziecko, bo dziecko tutaj jest akurat takim, moim zdaniem, newralgicznym punktem, ale na przykład pies, czy lis, czy jakaś sarna wbiega nagle na drogę i ty masz obok siebie też dziecko i jedziesz tym samochodem i ten samochód będzie chciał za wszelką cenę właśnie uratować Coś, co się pojawiło na drodze, czy ciebie?
Trochę tak. Mhm.
No jako właściciel tego samochodu, ja bym chciał, żeby uratował mnie i moją rodzinę.
Tego typu właśnie dylematy niestety następują. Jest bardzo dużo takich zmiennych i takich dziwnych sytuacji, które mogą doprowadzić do tego właśnie, że ktoś zginie. No i teraz pytanie, kto zginie i kto bierze za to odpowiedzialność? Ogólnie i tak na drogach ginie niestety mnóstwo ludzi i, i to jest tragiczne i okropne i możliwe, że te autonomiczne samochody sprawią, że tych ludzi będzie ginęło mniej. I to już samo w sobie byłoby super.
Codziennie, codziennie podobno trzech pieszych ginie w Polsce, samej Polsce.
No i teraz możliwe, że te samochody autonomiczne by na to nie pozwoliły, bo taki autonomiczny samochód nie pozwoliłby wyprzedzić na wysepce, nie wyprzedzałby na trzeciego, nie pozwoliłby na manewry pijanego kierowcy, no bo takie auto, podejrzewam, nie pija whisky.
Ale to byłaby fajna alternatywa właśnie do powrotu z imprez, takie na przykład codzienne dojazdy do pracy, które nie dają przyjemności zbyt dużej albo żadnej z prowadzenia, mogłyby właśnie zostać w zupełności zastąpione przez auta autonomiczne, przez samochody autonomiczne i dzięki temu można byłoby te pół godziny wykorzystać jakoś inaczej.
Żadnej. Odpisywać na maile, czytać książki, cokolwiek.
Facebooka, nie wiem, czy nawet drzemać jeszcze, skoro to cię może dowieść, no to pff, czemu by nie?
Mhm. Czas pokaże, jak to się wszystko rozwinie. Ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie. Czy na przykład kupilibyście sobie taki samochód autonomiczny?
Ja też.
Chcielibyście tego, żeby to było?
Ja nie. Ja mimo wszystko nie. Chociaż wkurzam się na ludzi, którzy stoją po pół godziny na zielonym, to jednak bym nie chciał.
Także dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami. A, bądźcie koniecznie za tydzień, bo mamy niespodziankę dla was. Za tydzień będzie setny odcinek. I także coś ciekawego może się wydarzyć. Nie wiem jeszcze, co się wydarzy, ale coś się ciekawego może wydarzyć. Także koniecznie zasubskrybujcie i wpadnijcie też na naszego Facebooka. Macie linki w opisie.
Będzie coś pojechanego na pewno.
No to na pewno. Także bądźcie w przyszłą środę o osiemnastej tradycyjnie gdzie?
Tradycyjnie na pojechani kropka t v.
Na razie.
Ciao!